Koszmar, który w tym momencie przeżywam. Nadgorliwy agent ubezpieczeniowy wystawił mi polisę i wprowadził do systemu. Ja tej polisy nigdy nie podpisałam, ale nie mając świadomości tego, co się dzieje, po półtora roku komornik wchodzi mi na konto, zajmuje środki, kiedy tymczasem, i to jest paradoks tej sytuacji, jestem wierną klientką tej samej firmy ubezpieczeniowej, mam równolegle polisę, którą opłacam na ten sam PESEL, na ten, to jest polisa ubezpieczenia domu, mojego domu rodzinnego, który mam po rodzicach w Polsce. Mam polisę od lat na tę samą nieruchomość, na ten sam PESEL, na ten sam adres, na ten sam okres, którą opłacam, ale nikt tego nie sprawdzi, nikt nie potrafi w takiej wielkiej korporacji połączyć kropek i zobaczyć, że ta osoba jest już klientką, wierną klientką, bo tych polis mam, mam od lat o, już bardzo, bardzo dużo opłacanych i e, nic nie wiem, za plecami toczy się, roztacza się proces, iście stalinowski i zostaję skazana zaocznie, bez prawa do obrony, bez prawa do wglądu. E, komornik przychodzi i wchodzi na moje konto i odkrywam to pewnego dnia, kiedy loguję się na moje konto bankowe, kiedy chcę dokonać, e, uregulować jakąś opłatę i mam informację, że konto zostało zajęte przez komornika. Koszmar. I to ja jako bezbronny człowiek muszę się bronić, muszę udowadniać swoje niewinności, e, muszę walczyć, walić głową w mur, e, bronić się przed systemem, który mi odsyła tylko takie automatycznie wygenerowane o odpowiedzi, że pismo zostało przyjęte, że będzie, będzie traktowane w przeciągu trzydziestu dni, ale w przeciągu trzydziestu dni, jak macie komornika na koncie, to można umrzeć z głodu i nie dożyć tego po prostu czasów. Tak, w ten sposób wielkie korporacje nas wgniatają w glebę i <laughs> nie łudźmy się, jesteśmy bezbronni, jesteśmy bezbronni, bo wielcy mają, duzi mają rację, a, a my, my kim jesteśmy? Małymi pionkami, których, którzy nawet nie mają prawa do głosu. Gdzieś tam za moimi plecami roztoczył się mój proces, zostałam skazana zaocznie, po prostu Kafka, e, iście stalinowskie e, lata terroru. Wielkie korporacje w niby liberalnym systemie, ale mają totalitarną władzę nad nami, a my jesteśmy takimi pionkami. I bez prawa do obrony, bez prawa do wyrażenia swojego, swojej, swojego, swojego punktu widzenia, swojego stanowiska, bez prawa do, kurczę, przedstawienia dokumentu, bo przecież jestem, paradoksalnie jestem klientką w tej samej firmie i jestem skazana za niepłacenie opłaconej już polisy w tej samej firmie.